Witajcie, dzisiaj kolejne porównanie flagowców, tym razem Xiaomi Mi dziewięć oraz Huawei P trzydzieści Pro, który okaże się lepszy. Zobaczmy, zapraszam do obejrzenia. Na początek kilka informacji organizacyjnych. To porównanie będzie się opierało na takiej samej zasadzie jak ostatnio. Za każdy omawiany aspekt dany smartfon może zgarnąć jeden punkt, ale także oba mogą dostać po jednym punkcie. Zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie, na końcu wszystko sobie podsumujemy. Obudowa zarówno Mi dziewięć oraz P trzydzieści Pro została wykonana w bardzo podobny sposób. Mamy dwie tafle szkła i do tego aluminiowa błyszcząca ramka. Mi dziewięć na pewno jest odrobinę lżejszy oraz smuklejszy, to przekłada się na lepszy komfort obsługiwania tego smartfona przy pomocy jednej dłoni, mimo że oba urządzenia są podobne w kwestii wymiarów. P trzydzieści Pro sprawia natomiast wrażenie lepiej wykonanego, ale chcę, abyście dobrze mnie zrozumieli. Chodzi o to, że drobne elementy, takie jak na przykład przyciski, są dużo lepiej spasowane, a w Mi dziewięć mają one jednak lekko wyczuwany luz. Huawei jest cięższy i grubszy od Mi dziewięć, ale dzięki temu mamy na pokładzie lepszą baterię. Bardzo mi się podobają ścięte krawędzie ramki w Huawei'u oraz to, że urządzenie można nabyć w naprawdę świetnie wyglądających odmianach. Mam tutaj na myśli gradientowe plecki w wersji Opal oraz Aurora. Z tego powodu właśnie wizualnie bardziej mi się podoba P trzydzieści Pro, ale po raz kolejny podkreślam, to jest jedynie kwestia mojego gustu, a jak wiemy, o gustach się nie dyskutuje. Zarówno w Mi dziewięć oraz P trzydzieści Pro moduł aparatu wystaje ponad tylną obudowę. To może trochę przeszkadzać w codziennym użytkowaniu. Chodzi o to, że kiedy urządzenie leży płasko na stole, pod naciskiem może się przechylać na prawo oraz lewo. Natomiast sporym atutem P trzydzieści Pro jest odporność na wodę, czego w Mi dziewięć z racji ceny nie znajdujemy. Ale fajne jest to, że oba urządzenia oferują port podczerwieni, przykładowo do sterowania telewizorem. W każdym smartfonie jest do tego dedykowana aplikacja. Przednia część w obydwu smartfonach także wygląda podobnie. Niewielkie ramki dookoła ekranu, mały notch w kształcie łezki, gdzie umieszczono kamerki do selfie. Natomiast jest jedna różnica. Szkło w P trzydzieści Pro jest zakrzywione na bokach, a co za tym idzie, także ekran jest delikatnie zakrzywiony, przez co powstają drobne refleksy odpadającego światła. Natomiast w Xiaomi szkło jest zupełnie płaskie. Jeżeli chodzi o wykonanie, punkt przyznaję dla Huawei'a, ale tylko dlatego, że jest odporny na wodę oraz ma lepiej spasowane przyciski. Natomiast Mi dziewięć także w mojej ocenie jest doskonale wykonany. Obydwa smartfony są wyposażone w głośniki mono umieszczone na krawędzi dolnej, przez co łatwo można je zasłonić palcami. Sama czystość dźwięku wypada bardzo dobrze, da się odczuć, że poziom maksymalnej głośności w P trzydzieści Pro jest odrobinę wyższy i do tego audio ma lepszą głębię.
Wadą może okazać się brak złącza słuchawkowego zarówno w Xiaomi oraz Huawei'u. Do słuchawek także przekazywany jest dobry jakościowo dźwięk, zatem w kategorii audio Xiaomi oraz Huawei dostają po punkcie. Smartfony zabezpieczymy na dwa popularne sposoby. Obydwa mają szybko działające rozpoznawanie twarzy, które pracuje w oparciu o przednie kamerki, natomiast próbowałem oszukać te metody zdjęciem wydrukowanym, wyświetlanym i na szczęście za każdym razem się nie udało. Fajne jest to, że ekrany mogą być wybudzane dwukrotnym dotknięciem lub w momencie podnoszenia smartfona przykładowo ze stołu. Druga metoda to skanery linii papilarnych zatopione w ekranie. W obu przypadkach są one optyczne, czyli działają na zasadzie padającego światła zielonego na palec. Szybkość pracy wypada podobnie dobrze. Jedyna moja uwaga to trochę zbyt niska lokalizacja sensorów. Wydaje mi się, że gdyby były one bliżej środka ekranu, to korzystałoby się z nich bardziej komfortowo. Natomiast ponownie oba urządzenia otrzymują po punkcie. Na pokładzie Xiaomi Mi dziewięć mamy ekran Super AMOLED przekątna sześć i trzydzieści dziewięć setnych cala, do tego proporcje dziewiętnaście i pół do dziewięciu i rozdzielczość Full H D plus. Sama ostrość obrazu wypada bardzo dobrze, do tego fajne kąty widzenia oraz przyjemne nasycenie kolorów. Huawei P trzydzieści Pro dysponuje ekranem OLEDowym Full H D plus, który ma niespełna sześć i pół cala, proporcje także dziewiętnaście i pół do dziewięciu. W tym wypadku szczegółowość obrazu także wypada jak najbardziej w porządku, ale myślę, że w tej cenie rozdzielczość Q H D plus jest raczej standardem i szkoda, że tego typu ekranu nie ma w najwyższym modelu tego producenta. Natomiast cała reszta, czyli kąty widzenia, nasycenie kolorów, to stoi na flagowym poziomie. Oba urządzenia oferują funkcję na wzór Samsungowego Always On Display. Oznacza to, że na wygaszonym ekranie są prezentowane najważniejsze informacje, takie jak godzina, data, nieodebrane powiadomienia. Jest również opcja ciemnego motywu zarówno w Mi dziewięć oraz P trzydzieści Pro. To może się przełożyć na obniżenie zużycia energii. Fajne jest to, że interfejs oraz aplikacje systemowe zyskują wtedy czarny motyw, to w mojej ocenie także wygląda bardzo, bardzo ładnie. Jedyna moja uwaga wobec ekranów to maksymalna jasność, powinna być ona odrobinę wyższa, zatem ponownie po jednym punkcie dla każdego. Następny aspekt to bateria i tutaj mamy już różnicę. Xiaomi Mi dziewięć ma akumulator trzy tysiące trzysta miliamperogodzin, do tego obsługuje szybkie dwudziestosiedmiowatowe ładowanie przewodowe, ale do zestawu producent dodaje osiemnastowatową ładowarkę. Mi dziewięć także dysponuje ładowaniem bezprzewodowym, możemy dokupić do niego ładowarkę indukcyjną o mocy dwudziestu watów. Jeżeli chodzi o czas pracy na jedno ładowanie, uzyskujemy spokojnie takie cztery do sześciu godzin pracy na ekranie. Na pokładzie Huawei P trzydzieści Pro jest bateria cztery tysiące dwieście miliamperogodzin. W zestawie jest ładowarka, przy której pomocy urządzenie można naładować do pełna w około godzinę. Ma ona moc czterdzieści watów. Na ekranie możemy uzyskać wyniki od pięciu do ośmiu godzin pracy. I tutaj też pragnę zauważyć, że ta różnica czasu pracy na jednym ładowaniu nie jest jakaś taka diametralna i to jest o tyle fajne, że odnoszę wrażenie, że procesor Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć w Mi dziewięć po prostu fajnie zarządza energią, przez co nawet przy tej mniejszej baterii prawie o tysiąc miliamperogodzin Ta różnica nie jest tak jakoś super odczuwalna. Huawei także wspiera ładowanie indukcyjne, ale ma jedną przewagę w postaci funkcji zwrotnego ładowania indukcyjnego, ale umówmy się, wydaje mi się, że mało kto korzysta z tej funkcji i to nie jest jakoś super istotne. Jeżeli chodzi o tą kategorię, punkt zdobywa P trzydzieści Pro z tego względu, że może dłużej pracować na jednym ładowaniu. Mi dziewięć dysponuje najnowszym Snapdragonem osiemset pięćdziesiąt pięć, do tego sześć gigabajtów ramu, sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci wbudowanej, niestety bez opcji rozbudowania. Do tego Dual SIM, N F C, Bluetooth pięć zero, system obecnie to Android dziewięć zero Pie z nakładką M I U I dziesięć. P trzydzieści Pro został wyposażony we flagowy procesor tego producenta, czyli Kirina dziewięćset osiemdziesiąt, do tego sześć lub osiem gigabajtów ramu, a także sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej, którą można rozbudować za pomocą karty N M. Na pokładzie hybrydowy Dual SIM, N F C, Bluetooth pięć zero, system tak samo jak w Xiaomi to Android dziewięć zero Pie, natomiast tutaj z nakładką Emotion U I. Obydwa smartfony działają wprost rewelacyjnie i w sumie nie było sytuacji, kiedy interfejs chociaż na chwilę się delikatnie zamyślił, czy po prostu zawiesił. Z tego miejsca zatem ogromne brawa w stronę Xiaomi oraz Huawei'a za to, że system w każdym przypadku jest naprawdę świetnie zoptymalizowany. Mimo tego, że P trzydzieści Pro osiąga trochę gorsze wyniki w benchmarkach, to w codziennym użytkowaniu raczej żadnej różnicy nie zauważymy. Wymagające gry to także żadne wyzwanie, a sama kwestia wyglądu systemu to już indywidualne preferencje, indywidualne podejście. Ja dodam od siebie, że wolę trochę bardziej wygląd nakładki M I U I, natomiast w kwestii wydajności myślę, że oba smartfony zasługują na punkt. Ostatni punkt naszego porównania to aparat i ten aspekt, pomijając cenę, oczywiście najbardziej różni oba smartfony. Xiaomi Mi dziewięć jest wyposażony w trzy obiektywy z tyłu, czterdzieści osiem megapikseli f jeden osiem, do tego małe piksele zero przecinek osiem mikrometra oraz laserowy autofokus z wykrywaniem fazy. Drugi to szesnaście megapikseli o szerokim kącie, a ostatni ma dwanaście megapikseli f dwa dwa i zapewnia dwukrotny optyczny zoom. Przednia kamerka ma dwadzieścia megapikseli f dwa zero, maksymalnie wideo możemy nagrywać tutaj w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Huawei oczywiście nie może być gorszy, dlatego z tyłu mamy cztery obiektywy, czterdzieści megapikseli f jeden sześć, do tego stabilizacja optyczna, autofokus z wykrywaniem fazy, następnie dwadzieścia megapikseli f dwa dwa o szerokim kącie, osiem megapikseli f trzy cztery ogniskowa sto dwadzieścia pięć milimetrów. I to zapewnia nam pięciokrotny zoom optyczny, ten obiektyw jest także stabilizowany optycznie. Ostatni sensor to T O F trzy D, który wykrywa odległości w kadrze i pozwala nam uzyskać takie przepiękne, naturalne rozmycie bez potrzeby używania trybu portretowego. Przednia kamerka ma trzydzieści dwa megapiksele f dwa zero, maksymalnie wideo możemy nagrywać w cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Natomiast oba smartfony pozwalają nagrywać super zwolnione tempo siedemset dwadzieścia p dziewięćset sześćdziesiąt klatek na sekundę. Mi dziewięć co prawda ma stabilizację elektroniczną, ale jednak wydaje mi się, że optyczna w P trzydzieści Pro zapewnia trochę lepszy, bardziej naturalny efekt. Zdjęcia wykonywane w dzień myślę, że każdemu się spodobają. Oczywiście w każdym smartfonie jest zaimplementowana tak zwana sztuczna inteligencja, która wykrywa sceny, jakie fotografujemy i dobiera do tego odpowiednie ustawienia. Przyznam, że barwy na zdjęciach są trochę bardziej nasycone w Xiaomi, a fotografie z Huawei P trzydzieści Pro cechują się trochę bardziej takimi naturalnymi, stonowanymi kolorami. Bardzo mi się podoba głębia, jaką zapewnia sensor T O F trzy D w P trzydzieści Pro, natomiast z drugiej strony bardzo mi się też podoba działanie trybu portretowego w Mi dziewięć przy okazji wykonywania zdjęć selfie, bo to rozmycie jest takie w punkt, bardzo ładnie wykrywa krawędzie i te zdjęcia mogą się po prostu podobać. Każdy smartfon może oczywiście wykonywać zdjęcia w tak zwanej dużej maksymalnej rozdzielczości. O ile w P trzydzieści Pro da się zauważyć bardzo dobrą szczegółowość oraz fajnie wyglądające krawędzie i to, że to zdjęcie jest rzeczywiście ostre, to w przypadku Mi dziewięć fotografie są niestety interpolowane. Chodzi o to, że cztery piksele są łączone w jeden i wtedy uzyskujemy rozmiar pikseli na poziomie jednego i sześciu dziesiątych mikrometra, czyli więcej światła wpada jakby do aparatu, do obiektywu. Zdjęcia wykonywane obiektywami o szerokim kącie są bardzo fajne, mają bardzo fajny efekt. Odnoszę jednak wrażenie, że tego typu fotografie w P trzydzieści Pro mają lepiej wyglądające detale, natomiast sam kąt obiektywów jest bardzo podobny. Huawei na pewno wyróżnia się mocno oferowanymi funkcjami w aplikacji aparatu, bo ona jest naprawdę niesamowicie zaawansowana, ale też pięciokrotnym zoomem optycznym oraz dziesięciokrotnym hybrydowym. I rzeczywiście efekty, jakie można uzyskać przy takim powiększeniu, robią wrażenie, tym bardziej biorąc pod uwagę, że to jest po prostu smartfon, a te zdjęcia wyglądają rzeczywiście świetnie. Obydwa urządzenia mają także tryb nocny. W P trzydzieści Pro działa on dla każdego rodzaju obiektywu, natomiast w Mi dziewięć tylko dla standardowego oraz dwukrotnego powiększenia. Mimo tego bardziej do zdjęć nocnych nadaje się Huawei, fotografie są lepiej doświetlone, no i mamy także trochę lepszą szczegółowość, zatem w kategorii aparatu punkt zdobywa Huawei. Sama punktacja wygląda obecnie tak, że siedem punktów ma P trzydzieści Pro, a cztery punkty ma Xiaomi Mi dziewięć. Jeżeli zależy Wam na super najlepszym aparacie w smartfonie, to na pewno wybierzcie P trzydzieści Pro, ale jeżeli aparat nie jest dla Was ważnym kryterium, to na pewno wybrałbym na Waszym miejscu Mi dziewięć. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górze, jeżeli się podobało. Do zobaczenia.